Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale i myślę, że chyba wielu z Was ten film ucieszy, ponieważ od dłuższego czasu jest to pierwsze składanie komputera i nie prezentacja, a składanie. Co do podzespołów, z jakich ten komputer będzie tutaj przygotowywany, to odsyłam Was oczywiście do opisu. Tam sobie znajdziecie linki do Ceneo, dzięki czemu będziecie mogli nie tylko zobaczyć ceny, za jaką mniej więcej taką konstrukcję złożycie samodzielnie, ale również kupić po prostu wybrane podzespoły najtaniej. A teraz bez zbędnego przedłużania bierzemy się za robotę.
Freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Baby, come get close to me. When you're near, it makes me weak, I know. 'Cause you break my borders down. Feel the rush of the energy, intoxicated feelings coming over me, and so I really need you now. My head is spinning, I'm losing my mind. Heart is racing, beating out of time. No more chasing, I really need you here tonight. Won't go right, just let it be. Wanna touch, you need to set it free. Wanna touch, you need to set it free. Embrace your freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Come, babe, don't be afraid. It swallows you whole like a tidal wave, you know. What is meant to be will be. Relax, enjoy the high. Watch my body move to the beat in time, you know. Let the rhythm set you free. My head is spinning, I'm losing my mind. Heart is racing, beating out of time. No more chasing, I really need you here tonight. Won't go right, just let it be. Wanna touch, you need to set it free. Wanna touch, you need to set it free. Embrace your freedom, just lose control. Freedom, just Let it go. Free and release all the pain that you're feeling. Tip your head back, throw your hands to the ceiling. Freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Deep down inside your heart beats racing. There's no time, no time worth wasting. Freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Free and release all the pain that you're feeling. Tip your head back, throw your hands to the ceiling. Freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Deep down inside your heart beats racing. There's no time, no time worth wasting. Freedom.
Moi drodzy, częścią tego zestawu komputerowego jest również system operacyjny, oczywiście oryginalny system Windows 10, wersja 64-bitowa, który jak widzicie jest już instalowany na gotowej maszynie.
Ja z tego co pamiętam, kiedyś miałem jeszcze biały fin do właśnie Fortisa trójeczki, ale jak dobrze kojarzę, to on poszedł do innego komputera klienta. Szkoda, powiem Wam szczerze, że cały czas nie ma tej wersji chłodzenia w sprzedaży w wersji Mali Customs, czyli ta, która była poza tym, że była anodowana, to jeszcze dodatkowo miała finy ten ostatni właściwie w różnych kolorach. Moim zdaniem to było genialne posunięcie, bo wtedy to chłodzenie można było sobie fajnie spersonalizować. I zaryzykuję nawet stwierdzenie, że moim zdaniem to był najlepszy pomysł, na jaki wpadło Silentium PC. Jeżeli chodzi natomiast o wydajność całego zestawu, to oczywiście zobaczycie na koniec również kwestię wydajności, ale w programach syntetycznych. Tutaj powiem szczerze, że nawet gdyby klient pozwolił na kompleksowe testy również w grach, to nie miałbym po prostu na nie czasu. Myślę, że też jesteście przynajmniej większość w stanie to zrozumieć, dlatego tylko syntetyki, ponieważ dla mnie oczywiście instalacja systemu operacyjnego to nie koniec, bo teraz jeszcze cały zestaw musi przejść odpowiednie testy, czy wszystko jest stabilne, czy wszystko działa. Do tej pory sprawdziłem z poziomu programu Memtest 8.6 pamięci RAM, a cała reszta będzie po prostu już sprawdzana z poziomu systemu Windows, w tym temperatury procesora, który jest tutaj zainstalowany. Słuchajcie, ode mnie to na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.